Zaczynając pisać, pisałam chcąc, żeby z tego powstała piosenka. Na przykład budzę się, coś mi chodzi po głowie, muszę szybko wstać, żeby nie uleciało. Zapisuję, a potem dobudowuję, dobudowuję, aż dajmy na to jestem zadowolona, choć najczęściej nie jestem zadowolona i pięćdziesiąt razy jeszcze zmieniam. Myśmy się nigdy nie ścigali jakoś specjalnie, myśmy się bawili, jak się udawało przy okazji coś tam osiągnąć, no to fajnie, no to celem głównym to nigdy nie było. Przyjaźń, spotkania i wspólna zabawa to był główny cel.
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie dwadzieścia cztery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znajdujemy się na dużym Blankuszu w Świeciu. Jest to miejsce zielone na mapie, na mapie miasta. E, korzystając z tej okazji, chciałbym się pani podpytać, skąd czerpie pani inspirację, bo jednak wielu twórców czerpią właśnie z przyrody.
Z zieleni.
Z zieleni.
Będzie z tego wiersz.
Kiedy możemy się go spodziewać?
A tego jeszcze nie wiem. Pewnie jak już tej zieleni nie będzie, to być może jesienią. <laughs> No, z... inspiracje bywają z różnych źródeł. Z doświadczeń życiowych, z obserwacji tego, co dookoła, z obserwacji ludzi. Tak to mniej więcej wygląda pokrótce.
Mhm. Czyli widzi pani jakąś sytuację i czuje taką potrzebę.
Potrzebę, tak. I nie jest to matka wynalazków. <laughs> W tym momencie. <laughs> Po prostu na przykład budzę się, coś mi chodzi po głowie, muszę szybko wstać, żeby nie uleciało. Zapisuję, a potem czasem tego samego dnia, czasem trwa to trochę dłużej. Dobudowuję, dobudowuję, aż dajmy na to jestem zadowolona, choć najczęściej nie jestem zadowolona i pięćdziesiąt razy jeszcze zmieniam, a i tak efekt finalny mnie nie zadowala, ale dajmy na to już oddaję go gdzieś tam w przestrzeń.
A właśnie, od jakiego momentu się zaczyna taki efekt zadowalający?
Musi jakaś kompozycja być po prostu. Musi być jakaś puenta może. Staram się, żeby te wiersze były, te moje wiersze były takimi troszeczkę opowieściami o czymś. Kto je czytał, wie, o czym mówię, ponieważ ja zaczynając pisać, pisałam y, Chcąc, żeby z tego powstała piosenka. Znaczy chcąc. No taki był zamysł generalnie w zespole naszym, bo to od tego się zaczęło, od Ukrytego Zegarka. I tak to jest do dziś, że pisałam teksty, z których potem powstawały piosenki. I starałam się coś w nich tam opowiadać, jakieś historie. I ludzie to chyba dostrzegają i chyba sobie to cenią, tak wydaje mi się, z tego, co do mnie dociera. Informacja zwrotna jest właśnie taka, że to jest chyba to, o co, co autor miał na myśli i to jest właściwie odebrane przez czytelnika, słuchacza.
A tak z ciekawości, ludzie na ten temat mają dwie różne sprzeczne tak naprawdę opinie. Zdarzają się też w sumie i trzy, ale to <laughs> zależy od odpowiedzi. W piosenkach ważniejsza jest linia melodyczna czy tekstowa?
To by trzeba właśnie ludzi popytać. Dla mnie jest dosyć istotna treść słowna. Mm, tak też słucham poezji, bo na przykład moimi mistrzami niedoścignionymi są Jeremi Przybora, Agnieszka Osiecka, Jonasz Kofta, Magda Czapińska. Ich teksty pojawiały się w piosenkach bardzo często. Ja, będąc dzieckiem czy nastolatką, słuchałam bardzo często tych piosenek i jakoś tak właśnie do mnie treści poza dźwiękami docierały, które były zawarte właśnie w tych piosenkach i to też były najczęściej jakieś opowieści.
I o czym one najczęściej opowiadały?
Chyba się zamotałam z lekka. <laughs>
<laughs>
Ale to się zdarza. Wiosna.
Dokładnie, przepiękna pora roku swoją drogą. <laughs> O czym były przede wszystkim te piosenki? O czym pani najbardziej lubi słuchać?
O życiu. No bo życie to jest, to jest taka ciekawa chwila na tej ziemi. I generalnie ci, którzy piszą, no to piszą najczęściej o że to wszystko jest życiem, prawda? Pisząc y, wiersz o, o, nie wiem, o ławce, no to ta ławka też jest jakąś tam w tym momencie częścią mojego życia, bo ja na niej siedzę, tak? Popłynęłam teraz trochę znowu chyba.
Nie, ale bardzo ciekawe podejście.
<laughs> No nie, bo to wszystko jest życiem.
<laughs>
No jesteśmy w tym momencie na tej ziemi i wszystko, co nas do, otacza, z ludzie, z którymi się spotykamy, i oni to życie nasze tworzą, budują. Więc to generalnie chyba wszystkie piosenki są o życiu, no bo no można napisać o kosmosie, chociaż nas tam nie było, ale możemy sobie go wyobrazić i ta wyobraźnia też jest naszą częścią jakąś tam tego, co tam przetwarzamy w głowie. Napisałam o kosmosie wiersz dla dzieci, ale tak już abstrahując.
Okej, muszę zapamiętać, żeby podrzucić ten pogląd. Mam jedną e, osobę, która dosyć mocno interesuje się filozofią i myślę, że jej się to spodoba.
Ja nie wiem, może zabrnęłam w jakąś uliczkę, a wcale nie miałam zamiaru. Ale dobrze, niech tak zostanie.
<laughs> Wróćmy zatem na chwilkę do tematu ukrytego zegarka.
O!
Jest to zespół i zespół, który nie do końca jest ukryty, który jak najbardziej się pokazuje.
Tak. Nazwa Ukryty Zegarek to w ogóle jest, historia nazwy jest taka, że kolega ją wymyślił w czasie mszy. <laughs> Autentycznie. Chodziło, Boże, no w momencie jakoś odbił myślowo i y, przyszedł mu do głowy taki pomysł na nazwę zespołu.
I się tego po prostu złapaliśmy, ponieważ Ukryty zegarek to jest nazwa, która mówi o tym, że nie ma przemijania czasu. Czas jest zatrzymany, jesteśmy wiecznie młodzi, piękni i tak dalej, i tak dalej. I tego się trzymamy, chociaż już tacy młodzi może nie jesteśmy, aczkolwiek to wszystko jest kwestia wnętrza. No i tego, jak wstaniemy rano, czy trzeszczy w kościach bardziej, czy mniej, ale trzymajmy się tego, że jesteśmy. No i czas jest schowany, zatrzymany, robimy to, co lubimy i będziemy to robić jak najdłużej. I taka jest geneza tej nazwy.
Mhm. E, jednym z członków zespołu, jeżeli dobrze pamiętam, był Andrzej Hałabuda.
Tak.
E, tutaj taką ciekawostkę też dorzucę, że chodziłem z jego synem do klasy.
No proszę.
Także <laughs> wszystko, wszystko się jakoś łączy. Od czego się zaczęła ta historia?
Ja nie byłam na samym początku, bo to moi przyjaciele jakoś tam wcześniej się poznali na jakiejś chyba pielgrzymce, to było, tak mi się wydaje. Później spotykaliśmy się u koleżanki, mieliśmy taki pomysł, aha, nie, przepraszam, imprezy, które odbywały się na zamku u nas w Świeciu. W latach osiemdziesiątych to się wszystko zaczęło, studenci z Bydgoszczy przyjeżdżali i wespół w zespół z ludźmi ze Świecia organizowali świetną imprezę zresztą, taką ogólnopolską. A my jako dzieciaki jeszcze wtedy, no bo byliśmy nastolatkami, chodziliśmy sobie tam posłuchać, popatrzeć, co się dzieje. No i jakoś tak ta iskierka gdzieś zaczęła się tlić. No i złapaliśmy bakcyla i potem sami chcieliśmy się w to wkręcić. No i się wkręcaliśmy tak z roku na rok i tak to się właściwie zaczęło. I postanowiliśmy założyć też swój zespół.
To było marzenie?
To był spontan chyba, wydaje mi się. Naprawdę. Nie, bo nikt nie marzył o tym w wieku na przykład tam, nie wiem, dwunastu lat, żeby coś takiego gdzieś tam zacząć robić. Nie, po prostu chodziliśmy na te imprezy i nam się to spodobało i chcieliśmy tak samo. Bawić się przede wszystkim.
Czyli yy, nie jest to praca, jest to zabawa, hobby tak naprawdę.
Tak, oczywiście. Aczkolwiek też czasami przy montowaniu tam, nie wiem, ja się na tym nie znam, jak kolega zajmuje się muzyką, no więc to tam musi trochę pracy w to włożyć, nawet więcej niż trochę, żeby to jakoś wszystko pozgrywać i połączyć w całość. Także to, ale to też jest, no hobbystycznie do tego podchodzimy.
A jest y, jakiś utwór, który wykonaliście, który, bądź który wymyśliliście, który szczególnie zapadł pani w pamięci?
Nie, chyba. Jakoś tak szczególnie nie wyróżniam żadnego. Nie, chyba nie.
Wszystkie po trochu.
Tak. Wszystkie są nam bliskie, bo są nasze autorskie. Właśnie o to nam chodziło w tym zespole, żeby robić swoje autorskie piosenki, jak jeździliśmy, bo naprawdę jeździliśmy w latach dziewięćdziesiątych na festiwale, przeglądy, imprezy w całej Polsce. Chodziło o to, żeby autorskie rzeczy tam prezentować, bo one też są postrzegane trochę inaczej. No i staraliśmy się, chłopaki jakąś tam swoją Jakąś tam, no, muzykę komponowali. Natomiast ja tam próbowałam, jakoś tak na mnie przypadło, próbowałam coś tam napisać i no i tak zostało. Potem się rozwijaliśmy, rozwijaliśmy. Potem się zwinęliśmy <laughs> na jakiś czas, a teraz po kilkunastu, po kilkunastu latach przerwy znowu się rozwijamy. Mam nadzieję, że to potrwa jakiś czas, bo, bo to jest fajna sprawa, radocha.
Mhm. A macie jakiś taki cel, misję, do którego, do której dążycie, czy po prostu byle naprzód?
To znaczy tak, kiedyś celem było, powiedzmy, zaistnieć na jakiejś imprezie, zdobyć nagrodę. Chociaż czy ja wiem, czy myśmy się jakoś, myśmy się nigdy nie ścigali jakoś specjalnie, myśmy się bawili przy okazji, jak się nam udawało, a dosyć tych nagród zdobyliśmy gdzieś tam. Yy, jak się udawało przy okazji coś tam osiągnąć, no to fajnie, no to, to był banan. Natomiast celem głównym to nigdy nie było. Przyjaźń, spotkania i wspólna zabawa to był główny cel, żeby sobie poprawić nastrój.
Czy w sumie forma spędzenia wolnego czasu tak naprawdę.
Oczywiście, polecam wszystkim. Chociaż teraz jest tego coraz mniej, bo nie widzę ludzi z gitarami jakoś tak gęsto przechadzających się po mieście, ale polecam, bo to jest fajna sprawa, naprawdę.
A o gitarach wspominając, jak przygotowywaliśmy się przed chwilą do tej rozmowy, to z jednego z bloków za nami dało się słyszeć właśnie dźwięki gitar.
Tak.
E...
A chyba się stroił ktoś dopiero. <laughs>
<laughs>
Ale trzymam kciuki gdzieś tam.
No właśnie, również trzymamy kciuki za panią, jak idzie gra na ukulele.
Słabo. <laughs> Ale, ale jest chęć. Cały czas jak jest chęć, to jeszcze jest nadzieja. Ja to jeszcze mam zamiar w tym roku, że tak powiem, przyspieszyć tę naukę. Ale póki co stoi w kąciku i patrzy na mnie smutnym, smutnym jakimś wzrokiem.
A chciałaby pani dołączyć do zespołu grając na ukulele?
Nie, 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 absolutnie. Wystarczy mi, że śpiewam, a teraz jak y, kiedyś Andrzej Hałabuda był y, <clears throat> frontmanem, że tak powiem, śpiewał nasze piosenki, my gdzieś tam wokalnie w chórkach. A teraz y, troszkę się pozmieniało skład osobowy, że ja przejęłam troszeczkę rolę Andrzeja, więc skupiam się y, na śpiewaniu, a nie mam podzielnej uwagi na tyle, żeby grać, śpiewać i, i tupać nóżką jeszcze, to nie, nie. <laughs>
Natomiast uwagi na szczęście wystarcza, aby tworzyć wszystko po trochu i jednocześnie czerpać z tego przyjemność.
Tak.
Super. Zatem tanecznym krokiem się teraz będziemy żegnać i dziękuję pani bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie, było bardzo miło.